No w końcu. Um, to, bo to... No to on idzie na topa?
Tak.
Mumu.
Ja nie wiem kim.
Gdzie ja mam zagrać?
To będzie rzeź.
Gdzie chcesz?
O Boże, Morganą. Nie.
Jeremiasz, ale ty idziesz do dżungli?
E,
Ja u niego grałem.
Przemek, może idź na mida Fizem.
Przygotuj się do
Czemu potem?
No kim chcesz?
abordażu!
A kto chce być A D carrym?
Nie wiem, gdzie jest Kaś.
jak się w to gra?
Wrona, gdzie idziesz?
Nie wiem.
Ej, ktoś musi iść na mida i do dżungli jeszcze. Ja A D carry. Ja mogę być A D carrym, jak ktoś nie chce. Czy chcesz być supportem czy A D carrym?
Gdzie Przemek idzie?
Przemek idzie do dżungli.
Obojętnie. Albo mid.
Chyba.
To ja idę do bota.
No tylko mida. Albo dżungla.
Krzychu, wolisz mida czy na supporcie?
Ja mogę iść supportem.
To ja idę na mida.
No to weź A D C.
Masz Ignite'a weź.
Eee, dobra.
A najlepiej heala.
A G P nie jest na topa?
A bo ja wiem.
No jest.
Lol.
Smajcie lepiej. O Boże, Arek ze skórką gra.
A Way ma inaczej wygląda teraz, nie?
Lepiej.
No, lepiej, lepiej.
Dawaj ją, dawaj.
A, Leona zero jedenaście.
Dobrze. Dobrze. Dawaj jeszcze ją, może złapię. Za trzy sekundy. Dwie, jedną. Dobra, nieważne, nieważne.
Chodźcie Drake'a.
Mhm, dobła.
O, Leona. Dzięki za S S. <laughs>
Ja myślałem, że ona się recalluje.
Hehe.
Ale wyszło łatwo.
A, zginie, nie zginie.
Nie wyszło.
Dawajcie, zabijcie ją, ej, chłopaki.
Chodź, Wrona.
Dobra, użyła ulta. Tak.
Ale możemy coś jeszcze zrobić. To chodźcie Drake'a. Ja mogę ją złapać jeszcze.
O to
Ładnie, ładnie. Dobiję.
Dobrze. Ja ucieknę.
Tylko tam uważaj.
Ej, pomóżcie.
Ja ucieknę, jo?
O kurna.
No bo... <laughs> Tak wyszło.
<laughs> Nie, nie bijej. Albo dobra, bijemy ją.
Bicie, bicie, bicie. Wrona Q. Dawaj. Dobrze.
No.
Jestem taki O P, nie? Nafidujcie mnie.
A co budujesz tak w ogóle?
Ej, jestem jak coś.
A co?
Oni chyba mają warda, ale dobra.
Powiedz mi, jakie skille masz. A to dobra, nie żyje.
Chyba nie ma jej.
Nie, no jestem za O P, nie?
No dawajcie, bo jej wszystko dałem.
Coś tak nafidowany.
Kurde, no.
Dupa.
Super, super, dobra, ginę.
<laughs> Ja też prawie padłem, ale zdążę się recallnąć.
Dobrze, Lona zabije.
Siemuś.
Cicho.
Ci tam ci.
No cicho, no kurde.
Wrona zabójca.
A, zabiją mnie. <laughs> Głupi zes.
Wali mnie to.
Dawaj, dawaj, Wrona. Bij go. A ten się cyka, nie?
No bo nie wiem, czy to pułapka, nie?
Widziałeś tego graba?
E tam. Ja bym to lepiej wykonał.
Widziałem. No, no, na pewno.
Pewnie, lekcja.
<laughs> Zadania domowe. <laughs>
<laughs>
Dalej.
Wrona, możesz mi zostawić, to będziesz H P. Ej, uważajcie.
Nie wchodzę.
E, nie, nie mogę.
Chodź, Wrona, idziemy im pomóc.
Wchodźcie w ulta mojego.
O kurna, co tam się dzieje?
Ola ja to.
Kurna, dygnę. Nie, muszę ucieknę. Ja ucieknę.
O! Fuck, zginę.
Dobra. Jakbym dostał jeszcze chwilę.
Nie uciekaj.
A, dobiję ją.
Uciekaj, uciekaj, Wrona.
A, dobra.
Idiota.
No już nie uciekniesz.
Zakład.
Albo ultem! Nie ucieknie, dobra. Chociaż ucieknie.
Kurwierze.
Ja, ja. Znowu biorą Drake'a. Tak.
Przecież my wzięliśmy już.
Mamy Drake'a.
Ja?
My wzięliśmy.
No my zrobiliśmy szybko.
Dobra, to ja idę mi dać coś.
Hio, hio, hio.
Czekaj, chociaż...
Zrobiliśmy na takim speedzie tego Drake'a, nie Przemek?
No.
pięć sekund, może trochę więcej. Ja go przytakowałem.
Chyba hydrę teraz będę robił, nie?
Czemu on moje blue brał?
No chodź tutaj.
Hehe, jestem nafidowany.
Patrz. Ej, pomocy, pomocy! O, dobra. Oluję, oluję.
U kogo taka gruba biba?
<laughs>
Zginę! Ja!
O kurna. U kogo siostra biba?
U Przemka dyskoteka.
I pewnie.
<laughs> Dyskoteka na chacie.
Ale zrobiliśmy to Wayne. Widziałeś to, Krzysiu? Widziałeś to?
Eee. <laughs>
To jest głupi.
Patrzcie, Amumu. Jaki pro gamer.
Ja nic nie słyszę.
Walić Amumu to jest ostra impreza. <laughs> Gruba impra u Przemka. <laughs>
<laughs> Chodź, Przemek.
Przemek teraz tańczy.
Ej, trzeba topa. Znaczy bota wziąć.
Spoka, Mumu bierze bota. Uuu, Arek, jakie krytyki. E.
No co on robi, kur idiota. No dawajcie go. Okej. Okay. Wow.
Kurde.
Come on, bitches.
Dobra, nie ma co chyba gonić.
Możecie Leonę zabić. Ale Arek sam nie idź. Sam nie zabije.
No kurde, trafiłem go.
Dobrze. Przemek, cofaj, bo oni cię zabiją. Jak Leona na ciebie skoczy. Może czekajcie, jeszcze ja wbiję i...
Czekajcie na nas.
No za długo, oni już i tak uciekli. O kurna, o kurna, o kurna, dobra.
Kurde.
Coś tam uciekam, ale...
Aruś, dawaj, dawaj.
Dobra, ucieknę.
Bułałoki, coś to się mówi? Jakaś pomoc czy coś?
<laughs> Dobra.
Nie! No wrona, ty kurna, śmieciu.
<laughs>
Co za leż. Uciekaj! Co za leż.
Widziałeś, jak ładnie skrytykowałem? No kiedy to na Mumu się wbije?
Zaraz. Nie wiem.
No on stoi i dostaje po mordzie.
B Z. Wayne!
Kurna.
Lo, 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 lo.
Bad game.
Trollolololololo, trollololololololo. Prawie jak jeden typek w Smajcie, co robił Hadesa na... O.
A D.
Ha, głupia, głupia, głupia. Dobra, dobicie ją.
Maokaja jakby co od ten. Dobra? Jeszcze Maokaja możemy. Dobra, nie. Eee, to najpierw tam. Tylko.
O, ładnie, ładnie. Kurde.
Co zrobił?
No i wygraliśmy.
<laughs> Ej, bota chodźcie wziąć. Czy Przemek nas słyszy, czy on wyłączył tylko mikro? Jest.
Nie wiem, nie wiem.
Jo, jest, dobra.
Ej, spróbujcie jeszcze topa wziąć. Wtedy będzie sześć dużych stworów na fali każdy.
Dobra, ja to przytankuję. Albo Przemek.
No weź.
G G. <laughs>
Dobra, surnęli.
Dobrze.
No, wygrałem nam to.
<laughs>
Nie musicie dziękować.
Dobra.
Pięć lat bez grania, nie? I od razu.